Dzień dobry, dzień dobry, dobry wieczór, moi ukochani bracia i siostry w Chrystusie. Witam Was ponownie na kanale prowadzącym z Bogiem. W dzisiejszym filmie usłyszymy ostrzeżenie naszego Pana i naszej Pani, które zostały przekazane K S Chrisowi Alarowi. Jezus w Najświętszym Sakramencie, błagam w ramach modlitewnego łańcucha, moje dzieci, aby komunia na rękę i rozdawanie komunii na ręce zostały zniesione w moim kościele. Ten sakrylegium sprawia, że niebo płacze i smuci mojego Ojca. Pamiętajcie, że moc modlitewnego łańcucha, postu i pokuty wszystko przynosi na dół. Boli mnie i smuci, gdy widzę, ile laików i zakonników bezczeszczą moją boskość, trzymając mnie w swoich rękach i podając mnie, jakbym był materialnym przedmiotem czy kawałkiem chleba. Nie zdają sobie sprawy, że to ja, żywy i prawdziwy, staję się żywy w was, w prostocie poświęconej historii. Zobaczcie, jak mnie obrażacie. Czy to jest zapłata, jaką otrzymuję za moją miłość? Wiele dusz jest w głębinach czyśćca, a inne zostały potępione za to bezczeszczenie. Nie dotykajcie mnie, bo wasze ręce nie są godne przyjęcia mnie i wykonania tego świętego posługiwania, które powierzyłem tylko moim kapłanom, biskupom, kardynałom i papieżowi. Tylko ręce poświęcone przez święcenie kapłańskie mogą mnie dotknąć. Ani kremacja ciał, ani komunia na rękę nie pochodzą ode mnie. W tych ostatnich czasach masońska hierarchia kościelna, pod kierownictwem mojego przeciwnika, wprowadziła między moimi dziećmi te ohydne praktyki kremacji i komunii na rękę, os aperderem suas almes. Fiquem cum Deus. Mówię wam, że to nigdy nie zostało zatwierdzone. Te pogańskie praktyki pochodzą, jak wam mówię, od masońskiej hierarchii kościelnej, która pragnie, poprzez domniemany plan mistrza, podkopać zasady wiary. A doktryna mojego kościoła, jej celem jest zniszczenie mojego kościoła. Moje dzieci, mój ciało, mą krew i moja boskość mogą być przekazane jedynie przez poświęcone ręce. Powtarzam, tylko przez ręce poświęcone moich ojców, moje dzieci, moje ciało, moja krew i moja boskość mogą być dawane przez ręce poświęcone moich ojców i ministrów. Boli mnie i smuci widzieć, jak bezczeszczą moją boskość, trzymając mnie za rękę. Wy, moje dzieci świeckie, nie jesteście godni sprawowania tego posługiwania eucharystycznego, to jest zastrzeżone tylko dla moich ojców i innych ministrów mojego kościoła. Wy, moi małutcy, powinniście zajmować się innymi obowiązkami w moim kościele, ale nigdy nie rozdawać komunii. Nie bezczeszczcie mojej boskości, bo to ja, żywy i rzeczywisty, staję się życiem w was, w prostocie każdej uświęconej hostii.
Wasze ręce nie są godne, aby mnie przyjmować. O, jak mnie to boli widzieć, że w wielu z moich domów moi pasterze powierzyli moim dzieciom świeckim posługę Eucharystii. Ksiądz siada, a to świeccy przychodzą rozdawać moje ciało i moją krew moim owcom, bezczeszcząc moją boskość. Jak smutno patrzeć na to wszystko, sposób, w jaki jestem lekceważony przez moich wybranych i sposób, w jaki jestem opłuwany przez ręce pozbawione święceń kapłańskich. O, pasterze mojego kościoła, dlaczego mnie biczujecie, pozwalając na to znieważenie mojej boskości? Nie wiecie, że ta obrzydliwość może prowadzić łos i moje dzieci świeckie do potępienia? Miliony dusz księży i świeckich zostały utracone przez bezczeszczenie mojego ciała i krwi. Wielu leży w głębinach czyśćca za niestosowne przyjmowanie mnie lub na rękę. Mówię wam, jeśli nie zadośćuczynicie za to znieważenie tutaj na ziemi, zażałujecie jutro, gdy osiągniecie wieczność. Namaszczone ręce kapłana to moje ręce, które karmią moje ciało i podają moją krew do picia mojemu stada. Posłuchajcie mnie. Nie ustanowiłem nadzwyczajnych sług Eucharystii, to nie pochodzi ode mnie. Wiele łask jest traconych, gdy komunia jest przyjmowana na rękę lub przez ręce świeckich, to nie to samo, co przyjmowanie jej od kapłana. Powtarzam, mówię wam, moje dzieci świeckie. To moim kapłanom powierzyłem to posługiwania. Nie kontynuujcie bezczeszczenia mojej boskości, aby nie stali się winni. Nie biczujcie mnie już, dotykając mnie i rozdzielając mnie, bo nie jesteście godni tego posługiwania. Proszę mojego namiestnika, hierarchów mojego kościoła i moich kapłanów, aby zakończyli ten haniebny atak. Nie więcej nadzwyczajnych sług Eucharystii, wykonujcie posługę, którą wam powierzyłem, i nie przekazujcie tego ministerium moim dzieciom świeckim, bo wy jesteście pasterzami mojego stada, bezpośrednimi odpowiedzialnymi za to znieważenie mojej boskości. Maria, róża mistyczna, moi małutcy, wiele sakrylegiów jest popełnianych wobec świętej Eucharystii. Mój syn jest obrażany w swojej boskości przez niegodne i nieczyste ręce moich dzieci świeckich. Jako matka Syna Bożego i matka ludzkości, proszę was, moi ukochani, abyście zaprzestali tej obrzydliwości. Nie więcej nadzwyczajnych sług Eucharystii, nie więcej komunii na rękę. Ciało i krew mojego syna są obrażane przez wielu świeckich, którzy przejmują obowiązki, które należą tylko do kapłanów i innych poświęconych ministrów, takich jak papież, kardynałowie i biskupi. Żadna ręka, która nie została poświęcona przez kapłańskie posługi, nie może dotknąć mojego syna, moi małutcy. Zdumiewające jest, ile profanacji eucharystycznych jest popełnianych przez tak zwane nadzwyczajnych sług Eucharystii, z wieloma z nich. Przy przyzwoleniu kapłana, sprawujących posługę eucharystyczną w wielu kościołach.
Dumy jest wiele w wielu z nich, a dochodzi do punktu, w którym wiele decyzji, które powinny być podjęte przez kapłana, są podejmowane przez świeckich. Jaką ból odczuwam w moim sercu, widząc, jak wiele moich małych dzieci świeckich bezczeszczą święte narzędzia, wyjmując ze tabernakulum kielich, w którym pozostają uświęcone hostie. Mówię wam, tylko ręce poświęcone moich ukochanych mogą dotknąć kielicha z uświęconymi hostiami i tylko ich ręce mogą rozdawać komunię. Proszę was, moi ukochani, abyście nie przekazywali więcej tego świętego ministerium moim małym dzieciom świeckim. Nie stawajcie się winni grzechu. Opuśćcie wasze wygody i spełniajcie powierzone wam kapłańskie posługi. Pytam was, moi ukochani, co odpowiecie jutro mojemu ojcu za wszystkie nadużycia i zniewagi, których wielu z was dopuszcza się wobec boskości jego syna. Tysiące uświęconych hostii są sprzedawane, a w zależności od tego, który minister Kościoła je uświęcił, zależy ich cena. Hostia uświęcona przez papieża, kardynała lub biskupa jest płatna wysoką cenę, a z nimi przeprowadza się specjalny rytuał satanistyczny. Aby wyrządzić szkodę ciału eucharystycznemu mojego syna, reprezentowanemu w waszym kościele. Satanista niszczą wspólnoty zakonne i kapłańskie przy użyciu tych hostii uświęconych przez wysokich ministrów Kościoła. Moi ukochani, proszę was o zakończenie tego znieważenia boskości mojego syna, które jest popełniane przez moje dzieci świeckie. Każde znieważenie i profanacja, które mojego syna spotyka, to miecz, który rani moje serce. W piekle leżą wielu moich ulubieńców, którzy, będąc przy życiu, pozwolili na te zniewagi wobec boskości mojego syna. Z nimi są wielu świeckich, nadzwyczajnych sług, których duma duchowa nie pozwoliła im zadośćuczynić i prosić Boga o przebaczenie za tak haniebne znieważenie. Jako matka dusz poświęconych. W tej modlitwie mojej róży mistycznej, proszę was z całego serca, moi ukochani, o przerwanie możliwie najszybciej tego znieważenia i profanacji, które jest popełniane wobec boskości mojego syna. Tak więc jutro nie będziecie musieli żałować, moi małutcy. Nie więcej komunii na rękę, ani więcej świeckich rozdających komunię, bo to sakrylegium popycha wielu do utraty swoich dusz. Bądźcie z Bogiem.